Wrzucałem już ten test wczoraj, muszę go wrzucić od nowa, muszę go nagrać od nowa. Bo mi znowu zablokowali za piosenki. O, ten słonecznik, nie patrzcie. Radio Plus odbiera, burza jest za oknem. No tu sygnał ma bardzo dobry. Świetny FM, Sony zawsze miał świetny FM, Panasy analogowe też miały świetny FM. Szczególnie z lat 80. A czym w sumie 4930 miał tak trochę rozstrojony był, ale FT530 bardzo ładnie odbierał, na przykład świetnie odbierał, tak sprzęcik analogowy. Sony 3 analogowe też świetne były. Sony, już potem cyfrowe na przykład. ZS jest na przykład spoko.
Radio Plus Łódź.
No w piwnicy odbiera jeszcze. S30C, czy ten ZS D5 nawet trochę lepszy, bo tuner, ale też bez szału niż S38L. S38L jest słaby. Tak samo cyfrowe Panasy nowsze. Starych Sony cyfrowych nie wiem. O, tutaj ładnie odbiera Radio Plus. Ale w mono. Bo go przyłączyłem na mono. Tu Radio Q. Jedynka. Tu nie wiem, co jest. O, no nie nagrywam go nawet. Radio Słonecznik nagrał. Radio Łódź. Radio Łódź, tutaj będzie słowem wszystko, czyli 24, Polskie Radio.
Bardzo dużo. I była taka sytuacja, że kiedy kupony wyprzedziły klientów,
Radio Wiktoria. A Radio Wiktoria to się nie liczy, bo przez stronę go odbierają. Ja mam nadal ich 100 metrów stąd. Ja go z piwnicy widzę przez okienko.
Do Jarosław.
No tutaj Radio Ryzyka jest, to też z Kutna nadawane. Radio Q, Radio 20, Polska 24, jedynka, 100, 101,6. 5 stacji nadaje.
Muzyczny Alfabet, Marek Sierocki i Wojciech Trzciński, mój gość. Były już różne etapy twojego życia omawiane, czyli kompozytorski.
Trochę popierdza na większej głośności, bo on też korektor ma tak ustawiony teraz. Uśmiech. Mikrofon zasłaniam, staram się nie zasłaniać. To są głośniki 2,5 W, podobne do tych w S38L. Ale budy mają większe za to. No ładnie odłączane są. Jest wejście AUX. On bardzo ładnie gra, tylko on trochę ma właśnie... Można nawet głośniki wymienić na jeszcze lepsze, ale te i tak są dobre. To gra lepiej od...
S38L. Tuner jest lepszy niż w S38L. Magnetofon jest na tym samym poziomie, bo to chyba ta sama mechanika jest. No tu Grundiga zdejmę. No Grundiga to ja dzisiaj... Tylko Grundiga to ja dzisiaj na śmietniku znalazłem. Leży sobie, przechodzę, patrzę, leży magnetofon. Biorę go, podłączam. Podłączam, powiedziałem, ja zawsze mówię podłączam. <laughs> Co to się stało?
Od tego weekendu można zwiedzać nową siedzibę Muzeum Bursztynu w Gdańsku.
Normalnie podłączyłem i działał. On jest stereofoniczny.
Między innymi o tym powie nam Andrzej Kawecki w wiadomościach Radia Q, które punktualnie o godzinie 17.
Precyzer fal krótkich jest.
Nie wiedział.
Jakieś muzyki. Tu będzie Radio Z. Ale i tak mógłby być trochę lepszy ten tuner, ale bardzo dobry jest.
Zostać z nami także po godzinie. Bo aleja fan.
Jest muzyczka. On wejście AUX ma, to mi się podobało właśnie w nim. I ma taki dziwny korektor. No to jest 5 pasm, wiadomo jak w C45L. Mega bass, no głośniki mega bass, no to bez przesady, ale nie ma złego basu, nie ma złego dźwięku. Powiedzmy ustawię go na 0. Nawet trochę poniżej. <laughs> I brzmi bardzo ładnie. I są jeszcze 3 tryby zaprogramowane. Wieże miały 3 tryby. Wieże, Ivy i Sony, znaczy Sony. Różnych producentów, nawet JVC ma gorsze ustawienia od tego Soniaczka.